To the floor.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Psemko, a to jest kolejny odcinek Shakes and Fidget. Karczma, jak zawsze, dwudziesty pierwszy levelek. A nie możemy dać karczmy, gdyż już yy, pff, nie mamy lustereczka. Zakręcimy sobie kółeczkiem, a zaraz będziemy chcieli przejść do kuźwa, już myślałem, że grzybeczki mi się, co teraz, co z tym opisem się dzieje, nie wiem czemu, <clears throat> ale mm, gildia, pff, non stop, coś tam się dzieje z tym opisem, teraz znowu zmienili i znowu się zaraz coś pojawi, ale to nieważne. Ym, siemanko, nagrywam, pozdrawiam. Nagrywam i pozdrawiam calusieńką gildię. Jak widzicie, tutaj już gildia się rozrasta. Największy to jest dwudziesty szósty level. <clears throat> Ja mam dwudziesty pierwszy level, ale nie wiem czemu. Klaser mi nie może wypaść. Ten też jeszcze nie ma klasera. O, dwudziesty drugi. Dobra, może mi wypadnie. Tutaj patrzymy sobie do zbrojowni, czy coś mamy fajnego. Tutaj się mam lepsze. On tutaj... Uhuhu. Co tu się nam trafiło? Napierśnik jeszcze lepszy. Tutaj, tutaj... Sorry, wczoraj miał być odcinek, ale nie było, bo ze względu, że czasu nie miałem. szesnaście T, uuu, to też jest dwa razy lepsze. Czasu nie miałem i musiałem się troszkę pouczyć. Do kartkówki na dzisiaj. I od razu nauczyciel sprawdził i wyszło mi kartkówka bardzo dobrze, bo napisałem na czwóreczkę. dwadzieścia siedem, dobra, nice, to jest lepsze. I dalej nie mamy. Nie wiem czemu. <clears throat> Dalej nie mamy. Dalej, dalej, dalej. Ale napicie, ale napisie, napiszecie w komentarzu, czego klasera nie mam. Kuźwa, nie wiem czemu mam dwudziesty pierwszy level już. Prawie dwudziesty drugi, prawie dzisiaj wbiję i dalej klasera nie mam. No. Bycie tu drzwi ścisły. Dobra, tą potionkę se wyrzucimy. Yy, witamy, Patryk dziesięć, pozdrawiam cię. Oczywiście jak zawsze. Yy, tutaj sobie na samym końcu zostawimy, troszkę wiadomości mamy. Nie wiem czemu, ale spadłem z pozycji osiemnasty, tutaj jest jakiś... Uuu, nieśmiertelka ma, to sobie z nim nie wygramy. Tutaj jest dwudziesty piąty, tak samo zgnoili. Kolesia, siedemnasty level, spokojnie my powinni z nim wygrać. I on... No i czemu? No ja nie... Aha, bo nie ma na wytrzymałości. No i ja nie wierzę.
To mnie w... A, Jezu, już chcę dać. Karczmę dać. Dobra, nie kupuję nic, bo i tak mi nie starczy już. W końcu jest. No, nie starczy mi. Hmm. Dobra, tak może przejdziemy coś na farcie tego gula. What the fuck? Ale zajękasny, nawet nie chciałem pomijać. Ale my go zgnoili. Ale my go zgnoili. O. Proszę, Kmen, pozdrawiam cię. Mm, dobra, przejdźmy do lożków. Szósty. Banshee. Dwudziesty drugi ma. Proszę, proszę, może ją zjedziemy, jak mi kryciol ładnie siądzie, a jej nie. Oj, oj, oj. Jak najsowo, tylko jakie gówniane itemachy. No nie wierzę. Uuu, już po dwudziesty drugi level. Szkoda, że się ten... Hmm, Akademii, dobra, zaraz powiem, ale i tak już troszkę ludu. Uuu, tutaj mi będzie troszkę ciężko z nim wygrać, ale yy, psemko się nie poddaje tutaj ładnymi, próbuje też wytrzymywać, ale tamten cieć non-stop unika i właśnie tak się kończy rezultat, ale psemko nie wytrzymał tego i postanowił z nim wygrać. Dobra, tutaj przekażemy sobie to wszyściuteńko do gildii, bo mało co ostatnio my coś płacili. Yy, na bogato. <laughs> Mhm, dobra, tutaj mamy wszystko, tylko klasereczek nam by się sprzydał. No nie, nie. Dobra, z tym to chyba sobie nie poradzimy. Z tym dwudziesty czwarty. Uf, uf, uf. Mi dużo brakło. Tak, wiem, miałem grzybki dopłacić, ale ja naprawdę tak nie mam czasu. Jezus, jeszcze mi ta karta graficzna kuźwa miała przyjść dwa tygo-, tydzień temu i dalej mi nie przyszła i jutro ma mi przyjść dopiero. Dobra, mniejsza z tym. Yy, tutaj spróbujemy sobie jeszcze tego zaatakować. No jak widzicie, nie mamy szans. Szkoda mi te cztery grzybki marnować, bo może mi coś jeszcze wyleci takiego fajnego. To tu sobie dajemy karczmę. Sorcie, że taki krótki odcinek, ale nie dam se rady w lochach. Siódmy, drugi. Klucz mi wypadł normalnie przy dwudziestym już levelu. O, jeszcze pozdrowienia. Hmm, ulepszamy coś. Gildia, pasowałoby coś ulepszyć. Hmm, może trener. Dajmy tak, hmm, za mało złota.
Może złoto raz ulepszymy. <clears throat> Dobra. No i sobo teraz pocz, poczta, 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 poczta. Zacznijmy od końca. Jestem twoim wiernym fanem, pozdrawiam. P S, masz gildię, masz, nasza gildia, nasze gildie mają sojusz. Alano dwadzieścia jeden, pozdrawiam cię. Elo Gumbalek, cześć. Zapraszanie do gildii, nie, nie zmieniam gildii, nie zmieniam. Patryk, pozdrowień na odcinku, jesteś najlepszy. Patryk osiem osiem, pozdrawiam cię. Pozdrowisz na odcinku, pozdrawiam cię. Spring Trump. Kusiek, pozdrowisz na odcinku, pozdrawiam cię, Kusiek. Cześć, chcesz do naszej gildii? Domino dwanaście, nie chcę, ale cię pozdrawiam. Nie chcę iść do gildii, tutaj jest. Ok, pozdrowisz, pozdrawiam cię, Domino dwanaście. YouTubie, pozdrawiam, pozdrawiam cię, X Kapileon. Pytanie, y, można do gildii codziennie będę grał. Jak widać, nadal masz dwudziesty level, ty bo już nie będziesz grał. Siema, szukam gildii, mamy, szukasz, e, Jezus, siema, szukasz. Gildii mamy czterdzieści cztery, czterdzieści skarb, jest i dwadzieścia jeden grzybki na gildii. Mm, nie odchodzę od tej gildii, zostaję. Fan, Fabka, et. Pozdrowień na odcinku, jeszcze mogłem dojść do gildii. osiemnasty level. osiemnasty. No, chyba tak. Jak pozdro-, jak spytam się, jak pozwoli ci Patryk, to spytam się Patryka, to tak. Nie chcę do gildii. Siema, jak się... No i bardzo dobrze się rozwija mój kanał, dzięki. No ja nie chcę do gildii. Ale chciałbym teraz dołączyć do gildii. dwudziesty trzeci. Powiem ci z miłą chęcią cię zaprosimy, jak dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, dwudziesty gildia, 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 dwudziesty trzeci, dwudziesty. Powiem ci, że spokojnie cię zaproszę, zaprosimy, zaraz ci y, wyślę zaproszenie. Y, Mare, Marecki zero jeden. Dobra, y, moi mili, to by było na tyle. Sorry, że taki krótki odcineczek jest. Zakręcimy sobie tutaj jeszcze raz kółeczkiem. Sorry, że taki krótki odcinek, ale nie mam grzybów. U, jak miło, tysiąc doświadczenia wpadło. No to do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.